Witam was serdecznie, z tej strony Remix i to jest kolejna seria z Rome 2 Total War, mam kampania multiplayer. I ze mną jest oczywiście. <laughs>
Fungor i witam wszystkich. Gramy teraz na innym trybie web w web. Czyli, że sterujemy armią wroga, kiedy się spotka z naszym kumplem.
Tak, czyli doda
Co?
Ready for orders.
pikanterii, doda do walki.
Którego oczywiście siebie nie widzimy, bo nie spotkaliśmy siebie, a jesteśmy traktowani jako wrogowie.
Tak.
Inne frakcje.
I zaczęliśmy w ogóle frakcjami, które są od siebie od chuj odległe. Ja gram partią, on se gra Egiptem.
Ty chciałeś partię uwierzyć, się ciągnie do tych koni opancerzonych.
Tak, już mnie ciągnie. Najbardziej znienawidzony styl gry, jaki posiadam. Jeszcze w prowincji ma... <laughs> Jest. Moja wiocha jest w prowincji z frakcją, która ma 3 miasta. Jedno.
My lord.
Do Seleucydów graniczysz. Wal bitwę, bo muszę się.
Partawę, czekaj, tu rozbuduję moją wiochę rybacką.
To ty moje tury będziesz przebijał, aż chyba, że będzie bitwa, nie to będziesz walczał. Bo nie ma sensu, by patrzyli w mgłę.
No dobra.
Bo ja mam większe imperium, to muszę dłużej dowodzić.
Obozy nomadów, co to jest?
We fight for you, my lord.
Jezu. Mary.
Ej, obok mnie są takie wioski, ne? Gdzie chyba 10 tych prowincji by się zmieściło w jednej Aleksandrii mojej.
Awaiting Parthia's bidding, my lord.
<laughs> Takie są dupne miasta obok mnie.
Włócznicy ze wschodu, piżamy, pamiętasz jaki?
W ramie jedynce się nimi walczyło.
Ty, ale ja już mam jazdę jakąś mediańską za 600 stów.
No wiem, oni są dobrzy.
No, widzę, ale trzeba trochę piżam pokupować.
Our lord needs good fighters. What cruelty do you wish?
Tylko piramy uciekają przy 100 ludziach.
No ale no coś trzeba mieć na nogach, nie?
I would travel the world for Parthia. How may I serve Parthia?
A reszta tylko konnica będzie budowana. No, czekaj, dyplomację to swoją sprawdzę. Arach, ty wszędzie jest. Jestem mile widziany na tej Arabii.
No u mnie to jak ja miałem handel, to wszyscy mieli wysoką szansę na przyjęcie.
Welcome. Welcome. Come, sit.
O, stwórz satrapię.
Enjoy the pleasures of my... We have heard.
Ja w ogóle mam protektorat. Wiedziałeś o tym?
I have...
Z kim?
Cypr.
Ano?
Są moimi przydupasami.
<laughs> Jak to pięknie brzmi.
<laughs> To będą kampić, no bo i tak oni podbiję ich niedługo. <laughs>
Aria.
Zajmą im sajdę, to podbiję im Salamis.
In my lord's name, be welcome. I agree.
Płynę tak.
No zobaczymy. Ten, kto nie przyjmie ode mnie umowy handlowej albo paktu, to zostaje wypowiedzona wojna.
To po Nilu mogę pływać.
You have my attention.
To jest...
Speak, and try to do it well, for diplomacy is always boring when gods of an...
Pakt o nieagresji. Wiesz, trzeba sobie dyplomatycznie trochę pomóc. Dachowie.
To jeszcze za 10 minut na turę to będzie za mało, ne?
Please be seated and take wine to cool you, sir.
Jak już po 3 minuty.
Nie.
Nie no, chociaż później tylko prowincję się będzie ogarnąć.
Do not try my patience with a dull tongue.
O, ci już są niezadowoleni. Już widzę, z kim będę miał wojnę.
Ty tam masz ładną pozycję, a ja tam...
Partawa.
In time, two things always smell.
Satrapia należy do Seleucydów, serio?
Nie idź w górę.
Peace.
Pamiętam, jak grałem partią, to szedłem w górę. W górę tam są pojedyncze państwa miasta. A Seleucydzi cię nie zaatakują.
Greetings, then. Let us use our time.
No bo oni tam mają wojnę z Baktrią i tymi po prawej, a później będą mieli wojnę domową.
Czyli iść w górę?
Tak, bo w górę tam masz, wiesz, państwa miasta, nie?
Przez moich ziomków muszę przejść wtedy. To czekaj, muszę wziąć dyplomację, żeby z...
No i tam nad nimi jest wioska tych.
Chorasmów, już mam pierwszy cel.
The pleasures of my household are yours to enjoy.
No. Forsownym podejść, nie, że już.
First, though,
O, dostęp wojskowy, no spoko. Ale już jechać? Poczekam co turkę jeszcze. Muszę mieć konnicę jakąś, a nie
Ready for battle.
No, najemników sobie tam kupisz przed bitwą.
tylko kurwa strzelającą. Oj nie, ja to budżetem nie wiesz.
Ile masz dochodu na turę?
1700.
Ja 2885.
No właśnie.
Awaiting Parthia's bidding, my lord.
To masz większe imperium.
Tylko że ja mam 6 prowincji tych miast, człowiek.
Dobra, robię turę. To nie, turę. Turę nagramy? Bo leci szybko, ale akurat jak ty będziesz jechał, to przeminiemy to, nie?
No to, no no tak, no bo nie. No chyba będziesz na bitwach, nie?
No.
Które będziemy prowadzić we dwóch. Zawarto sojusz. Main na batale. Kurwa, te...
Dobra, no to do zobaczenia za chwilę. <laughs> Dobra. Nic się nie działo. Czyżby?
We fight for you, my lord.
O, powiedz o tym, co zrobiłeś właśnie w swojej turze. Coś się działo?
Ready for orders. Awaiting Parthia's bidding, my lord.
Buduję tą piechotę egipską, a bambusy z dołu zawarły jakieś pakty.
No i info z tury poszło. <laughs> No dobra, rozbudowuję swoją wiochę.
Ready for orders.
I te bambusy mają jakieś inne jednostki, czy mają takie podobne do mnie, bo nie wiem.
Ready for battle. What cruelty do you wish,
Nie wiem, trzeba się ich bać.
At your command.
O Lord?
Bój się.
Ja mam słonie w oddziałach, to wiesz.
Are you ready to serve?
Będziesz walczył ze słoniami, jak będziesz...
Lord,
Ja tam w twoją stronę w ogóle nie idę.
come, join our ranks.
Hmm?
Ja tam w twoją stronę w ogóle nie idę.
Będziesz musiał.
Turka.
Tak szybko?
No co ja miałem zrobić? Ja się czekam, aż mi się woja dobuduje i wtedy ruszam.
Pełną flagą atakuje, no.
Uważaj, bo uzbieram. Jak ja już pieniędzy nie mam.
I tam. Weź przerwie, nie?
Okej. Technologia się skończyła, więc zaczynamy. O! Militarnie.
What cruelty do you wish, O Lord?
I ruszamy na wojnę. Forsowny marsz.
I don't care how tired you are.
Ale daleko.
Ready for battle.
Tylko uważaj, że ci zaatakowali, nie? Bo masz minus 25 morale, kiedy ci zaatakują na forsownym.
Destination reached. For you, my lord. What?
Wiem, ja na domyślnym polecę na nich.
Destination reached.
Forsownym do granicy sojusznika podać, wiesz, tak już na granicy, że jest to.
3 do żywności, 1 do rozwoju, 50. Kanat. Co to jest kanat? Podziemne kanały pozwalają bezpiecznie transportować wodę na dużej odległości. Ci powiem, że pozytywy widać w tych Persach. <laughs> Jakieś kanaty?
To są Partowie, a nie Persowie.
Ale to jest jeden pies. <laughs> To jest sama rasa.
O, chyba czeka cię bitwa morska.
Morska? Jak ja tu nic nie mam.
<laughs> Ale u mnie. <laughs>
Aha. No zapomniałem już.
Nie, chyba mi zdechnął. Ty, Ateny ze Spartą sojusz zawarły.
Okej, dyplomacji nie ma, więc przerwa. U mnie to się nic nie dzieje, żadnego buntu, nic. Tylko cechy zdobywałem. Kaza tu dalej nie mogę, więc poczekamy jeszcze.
How may I serve Parthia?
I tak, lecimy wtedy na kat.
I would travel the world for Parthia. As the arrow flies.
Ja sobie może desanty na Kretę, Rodos zrobię.
What cruelty do you wish?
Ty już zrobiłeś nagrywanie?
As the arrow flies.
Tak.
Takim głosem to powiedziałeś, jakbyś nie zrobił.
At ease.
Dobra, jest już wtargnięcie. Ja to szybko te tury robię. <laughs>
<laughs> Może jedną wiochę. <laughs> Ja to muszę... Już mam 866 dochodu. Baktria to ona chce ciebie.
Znaczy, bakteria co ona chce ode mnie nic.
Nie, bo się zatrzymałem.
<laughs> Zrezygnowali.
Później, a, nie, jednak nie.
Chociaż...
Opracowane technologie.
Fajnie już z dochami.
Uuu. No i handel brnie do przodu.
Aha, a u mnie gówno stoi w miejscu.
To bitwę musisz ich.
Czekaj. Opracuj technologię. Idziemy w dochody.
My lord.
Zmieniamy na domyślne.
At your command.
O Jezus, ciężko będzie to pokonać.
How may I serve Parthia?
Konnymi łucznikami miasto podbić.
To oblegaj, i cię każdy idą.
No, taki mam plan.
Advance! Ready for orders.
Po piżamie na pewno nie podbiję.
Dobra, spoko. Nikt sojuszników nie ma, żeby się nie wpieprzyć takimi zwiwiskami.
We will blacken the
Besieging settlement!
<laughs> Poprzedni.
Nie wierzę w to.
Co?
Nie wierzę po prostu.
Sami konni łucznicy czy co?
Sami.
Odła?
Cała flaga.
O ja, będzie ciężko tym wygrać.
To jest... Jak ja mam ich kurwa rozwalić? Mam przeczekać, aż oni mnie wystrzelają?
Ja będę uciekał.
Czy ty będziesz jeszcze walczył?
No a nie?
O Boże. Ej,
Nie no, nie będę aż jak... Ja nie umiem grać łucznikami, to wiesz, nie wytrzymam i będą szarże.
co się stało?
A co się stało? Hmm?
O kurwa.
Co zrobiłeś?
Nic właśnie i... A armia moja została pokonana.
Co?
Co?
Ktoś to odwalił.
Ej, co ja odwaliłem? Nie. To nie może być możliwe.
To jest legendarne, nie możesz czytać.
Chyba za długo zwlekałem. I automatyk się włączył.
No to brawo, geniuszu.
To teraz typowo gospodarczo. Nie ruszam się z mojej wioski.
Jaki noob. <laughs> Co tak, to chyba do mojej bitwy w tym odcinku tylko.
I to przez wiele lat.
Do 10. odcinka.
O, 10 dochodu będę sobie tak siedział.
Awaiting bidding, my lord.
Dalej, rób tą turę, człowieku, bo ja tu bitwę będę miał.
To your duties, men.
Szamponą flagę tam.
At your command.
To tylko jazdę konną będę budował.
Come join our ranks.
Dobra, Turk. O mój Boże. Jaki fail. I to w pierwszym odcinku. Wszyscy padli, wódz, wszystko kurwa.
Już masz teraz nauczkę, że się nie zleka.
<laughs> Cicho no. Zwlekę.
To będziesz miał chyba dwie...
Przez ciebie wszystko.
Ja, to ty mówiłeś, że przeżywałeś to.
No a jak można mieć całą flagę jednej jednostki? To jest chore.
O Boże.
Chore to jest.
Zarazem mam w armii. Nie. Nie mam nadwyżkę populacji.
Tu, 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 tu. Nic nie ma.
Ale...
No dobra.
To...
Żeby... No mów, kontynuuj.
No i właśnie pokazujemy wam, jak ten tryb na czym polega.
Ja się bronię jakąś pieprzoną cyrenajką.
<laughs> A ja go atakuję przeważającymi liczbami. <laughs> Nie ma szans.
Wiesz co, bronię się w tym kółeczku.
<laughs> Walczy piechotą za 180 talentów, to nie spodziewajcie się za dużo. <laughs>
Motłochem. Prosto z ulicy.
Nie, ale fajnie wygląda ta piechota egipska, trzeba przyznać. Też ich mam dwa oddziały.
Ścianę tarczmy. No.
Znaczy jak na falangę z pikami pójdziesz. <laughs>
Burn them!
Dobra.
Okej.
Chodź bitwę najpierw na tych, na morzu stocz.
A gdzie ty jesteś?
Tam widzisz, jestem na morzu. Wpływam.
To, ale to piechotą też już idź, bo ja tam se czekam. W mieście.
Dobra. <laughs> Jaki mam jeden wielki statek. On sam popłynie.
<laughs> Płyńcie, moi kamraci.
Mam lekką przewagę w flocie, ale to taki szczegół.
Jakie Egipki, ty. Nie wyglądają jakby mieli cycki. Zamiast pety. Wiszące cyce. Ale ta woda jest boska, aż bym sobie tam skoczył, popływał sobie.
Czekam, czekam. No, ta woda normalnie genialnie zrobię.
Że to słońce tak tam świeciło. I też na średniej to jest. A to wygląda bosko.
Muszę nagrać ci ten filmik frapsem, nie? Jutro czy kiedyś tam.
No.
Kurwa! Te małe statki blokują mi ten duży.
Płynę do ciebie. Na insercie.
Widzisz ten wielki, co teraz wynurza się? Za tego małego?
No. Fly Deutschland.
<laughs> On sam płynie do ciebie.
Latający w Holendrze.
<laughs> Z wody się wynurzył.
W sumie blisko już jesteśmy. A jak tam piechota?
No tak, bo szybko statki. Nie widzisz jeszcze mnie?
Widzę, widzę.
Co?
Widzę, widzę.
I to widzisz, podać się piki. Tak naostrzone ładnie.
Si. Jaki wielki statek.
Podziwiaj inżynierię egipską. Gdzie ty spieprzasz?
Nie.
Oj, chyba nie uciekniesz. O Jezu.
A.
Tak? Oto zobacz.
Set the oars!
Oni strzelają. Boże, jak jesteś upierdliwy.
Co ja mam innego robić? Może taranować cię, co? Czy abordaż też?
No tak.
To samo mi robiłeś w innej kampanii.
To... <laughs> Pamiętasz Kartagińczyków? Czekał, to nie widzę.
No kiedy się to gówno spali?
One jeszcze nie ma na to obrażeń od ognia. <laughs>
Ale tam widziałem już parę dymków. Nie, już uciekają nawet ty. Bez walki.
Jak trzy statki cię walnęły. Tak się wygrywa z flotą. <laughs>
A. No co ty tak się dupy uczepiłeś?
Skończcie to.
No nie, chodź tu duży. Fucking.
Move to position!
Nie.
<laughs>
A.
Jeszcze jeden.
I dupa, już po.
Jeszcze jeden pływ.
At the ready!
<laughs> Jak wypnął go. Dobra.
Super, to jeszcze falanga idzie.
No to no wyrównana bitwa, nie?
Ready to march! Follow! Quick march! Mob! Follow at the double!
Resolidas.
Melee infantry ready!
Hololololo.
Pora dobić flotą do brzegu.
Egyptian infantry! Ready to march! Egyptian warriors! Engage! Mob!
Jak atakuje.
O. Proszę. Ale skleili.
Ale to...
Jep, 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 jep.
Orders, my lord!
Królewscy szermierze? Serio? O.
<laughs> Modło.
Nie wiem. Aha, spoko. Widziałem, jak jeden twój wbił Miecz w głowę mojego. No motłoch, ruszaj dupę, atakują nas też jest.
<laughs> Jakie zamknięcie, patrz na to.
A sobie biorę na kinówkę dla motłocha.
<laughs>
Tam to obejrzę. Ale fajnie, dobra była walka, nie powiesz.
Tymi statkami mnie wkurwiłeś. <laughs> Uciekam.
<laughs>
O, jakie mam straty. <laughs> Chyba moi to są ci, co wpadli do wody.
Nie, czekaj. 27 rozwaliłem piechotą. 3 straciłeś na statku. Ha.
Co za cię. <laughs> O Boże, teraz czekać na ciebie?
Co czekać na mnie? Ja już dawno jestem.
Ja jakoś 15 sekund czekam.
Czegóż może dokonać atakujący żołnierz, gdy brakuje mu tchu?
Ty masz ten pasek? O, slow motion ja mam. Ty nie widzisz, nie?
No właśnie, ale mam miejsce, na którym ty to robisz.
O, ale mówiłem w kręgosłup.
Mogliby teraz w takim dymek zrobić, taką pustą.
No. Ale byś widział moją armię.
Że to na chwilę odkryli i po chwili by zakryli. Robisz turę?
Czekaj, muszę tylko w tym nowym. O Boże, oni mają tu 4 miasta jeszcze.
No szybko to już nie jest. Nie będę zatrzymywał nagrywania, tylko...
Dobra, moja tura.
Planujesz jakieś bitwy w kolejnej?
O Boże, czekaj jeszcze, bohater.
Oh, sorry.
Te gówna trzeba, wiesz, tradycję i te inne gówno zrobić.
Aha.
Weź.
To raz dwa.
Tak. Jeszcze jeden. <laughs>
Jeszcze jeden.
Gdzie mój bohater? Aha, szpieg. Dobra. Nareszcie. <laughs> Już nie czekaj na bitwach.
Zrobię się.
Chyba niedługo mojego sojusznika nie będzie.
-1 może być. Szczegóły prowincji. Dochody, dobra.
Awaiting Parthia's bidding, my lord.
Boże, sepleniem się te Araby.
A noble cause requires noble men.
Planujesz jakąś bitwę w tym? W następnej turze?
Nie wiem, bo tu murzyni się zbierają na granicach. <laughs>
<laughs>
Planują mi banany ukraść z drzew.
Dobra, to jeszcze po jednej turze i wtedy zakończymy ten odcineczek.
No. Szykuje się większa bitwa morska, bo tam Cyrenajka zbiera flotę.
Ale nie teraz.
Co?
Tylko nie teraz.
Nie, nie, nie. Ateny walczą z Epirem.
Dobra. Chwila przerwy z nagrywaniem. O, miałem zwykle nic się nie dzieje. O, wypowiedziano wojnę Dachowie, Chorasmowie. O! O, trzeba to wykorzystać.
Tylko nie na automacie. Ile masz armii? Co?
How may I serve Parthia?
7 oddziałów konnych.
Tych Maury, coś tam.
Maletańscy jakoś tak.
Weź tam chociaż 3 oddziały tych, piechoty zbuduj albo 4.
Ready for orders.
Bo...
3, bo to jedna turka.
No. Bo wiesz, jako wsparcie dla konnicy, nie?
Are you ready to serve?
Że piechota doszła z włóczniami. Wtedy konnicę wycofasz.
Chorasmkowie wyszli z całą flagą na tych. U dachów siedzą.
U mnie Cyrenajka ostała 2 miasta. To będzie bitwa o kolejne w następnej turze.
O Jezus, ja chyba z dachami muszę zerwać moje stosunki.
Flotę. Słabi są?
Mają wojnę z Masagetowie, Baktria i Chorasmowie.
No zerwij z nimi i ich zniszcz.
Wszyscy z boku.
Wtedy będziesz miał polepszone stosunki z innymi.
I am honored to receive this embassy and will listen with interest to
Jako wiesz.
Z Baktrii mamy pakt o nieagresji.
all you have.
No to zobacz, to umowę handlową.
The door is open to you.
A dużo moje wojska ci twoje sojusznicy?
But if you wish to go beyond, you ask for.
Nie widziałem jeszcze. Ci nie chcą pokoju. Masagety.
The door is open to you. But if you mistake.
Też nie chcą. No przykro mi, ale będę musiał i tak się z nimi. Ja się jeszcze nie ruszam. Robię turkę. W sumie, będziesz miał jakąś wojnę czy nie?
W następnej turze będę podbijał miasto z garnizonem.
Aha, no to dobra, to w tym odcinku zakończymy. No w tym momencie zakończymy nasz odcinek.
No, no bo już... No bo teraz nagrywałem kolejny potem.
No, od razu potem będzie kolejny z początkiem bitwy tam w jego wiosce tam, no.
<laughs> Wsi.
Wsi, w osadzie.
No dobra, no to żegnam wszystkich.
No. No, na razie trzymajcie się. Yo.